Cześć moi drodzy, w dzisiejszym odcinku postanawiam kupić nowy dom. Dosłownie. Postanawiam, słuchajcie, kupić nowy dom i nie wiem, czy widzieliście, ale właśnie dzisiaj, dosłownie kilka minut temu, kiedy nagrywam ten odcinek, to wstawiłem trailer mojej piosenki. Tam oczywiście w trailerze nie, nie śpiewałem, ponieważ e, no, to był taki krótki trailer, ale już dwudziestego szóstego sierpnia rusza oficjalnie moja nowa piosenka pod nazwą Świat. Jeśli oczywiście chcecie więcej moich piosenek, to zostawcie łapkę do góry i musi tutaj być dwa tysiące subskrypcji na moim kanale, chociaż już od kilku miesięcy nie przybywają mi subskrypcje. I stworzyłem też swoją własną stroną, stronę internetową, którą pokażę na następnym filmie. Mm, tak, na następnym filmie pokażę moją własną nową stronę internetową. I teraz, moi drodzy, pora kupić nowy dom, ponieważ właśnie tytuł yy, nosi, że kupuję nowy dom i odnalazłem swoje auto, słuchajcie, odnalazłem swoje auto. Yy, właśnie jak ktoś mi je ukradł, nie? Zobaczcie, tutaj jest właśnie, odnalazłem swoje auto, jak ktoś mi je ukradł w poprzednim odcinku, więc jeśli nie widzieliście, to zachęcam do sprawdzenia. A dzisiaj... Yy, I uciekłem też właśnie z więzienia, ale dzisiaj postanawiam kupić nowy dom. Dobra, jak widzicie, tutaj jest jakieś pole. Ja się tu zatrzymam, ponieważ musimy kupić nowy dom. I jeżeli chodzi o wybór domu, to wybór jest bardzo, bardzo prosty. Wybieramy na przykład, nie wiem, taki dom bym wybrał. Nie! Moje auto gdzieś spadło. Ej, moje auto gdzieś spadło, poczekajcie. Dobra, jest z powrotem. I mamy faktycznie garaż. W tamtym domu było podwórko zamiast garażu, ale musimy tutaj podejść i wcisnąć przycisk, aby garaż się otworzył. No. No jedź, czemu on nie jedzie? Czekajcie, bo źle usiadłem. Dobra, jedzie. Więc ja, słuchajcie, to tutaj zamknę i wejdę sobie tędy. No i tu oczywiście trzeba zamknąć. E, ale już w następnym odcinku niestety kończymy wakacje. Kończymy wakacje i z Brookhaven z powrotem do Bloxburga. Słuchajcie, musimy się przedostać, więc w kolejnym odcinku będzie to nasz ostatni dzień w, w Brookhaven. Może jeszcze kiedyś powrócę do niego oczywiście, ale nie wiem, wątpię. No ale moi drodzy, co? Mm, no co? Nie wiem. Mamy w sumie jedenastą w nocy, dwudziestą trzecią, więc może chodźmy spać. Więc widzimy się, słuchajcie, porankiem, jak już sobie troszeczkę pośpimy. O. O. Czekajcie, coś mnie obudziło. Coś mnie obudziło. Mm.
Dlaczego mój dom jest otwarty? Przecież ja miałem zamknięty dom. Naprawdę miałem zamknięty. O nie. Czy jakiś złodziej mi się tutaj wkra- wkrada do domu? Halo? Nie da się zamknąć moich drzwi. Zamek mi wyważył jakiś złodziej i uciekł. Poczekajcie, muszę zamontować nowy zamek w drzwiach, bo ich się nie da zamknąć. Czekajcie, gdzie, gdzie tu mam garaż? Tutaj. Tutaj są moje wszystkie narzędzia. O. Dobra, mam już nowy zamek, więc zamontujemy. Nie, tylko... Dobra, ej, tu może ten złodziej, ten złodziej. Hello? Czy to jest... Czy to jest Polak? Wpuśćmy go do środka, mam nadzieję, że to nie jest ten złodziej i, z... i że znowu mi nie wyważy zamku w drzwiach. Jaki on ma nick? T P T S I S trzy. Dobra. Nie no, to jest ten złodziej, na pewno to on mi wyważył zamek. To on mi, słuchajcie, ten zamek wyważył. Ty, ja nie wiem, co on do mnie pisze. A, jaki zmęczony jestem, jest druga w nocy, dosłownie. Druga rano już. Dobra. Te, on mi pisze jakimś nieznanym w ogóle językiem. Ty! No jak on mi się do, do, do domu dostał? No! Słuchajcie, bo on mi się do domu dostał jakimś cudem. Kurde, no i mam teraz złodzieja w domu. I pewno nigdy stąd nie wyjdzie. A co to jest za domek? Bo to nie jest na pewno domek żadnego gracza na Brookhaven. A to jest kościół, dobra. Czekajcie, czy mogę tu wejść? Nie. Witam, jestem księdzem. <laughs> Dobra, nie. Ej, ktoś tu dziwnie jedzie na plecach. Proszę o wyjście z domu. Kurde, no i teraz się uczepił i nigdy z domu nie wyjdzie, no. Dobra, witam pana. To jest jakiś pan w takim kapturku z gwiazdkami, jak Mario. <gasps> Czy to jest starożytny zamek? Czekajcie, mogę wejść do tego zamku. A gość ma zamek, czy on jest za Robuxy? Aha. Czekajcie, bo to się dostałem do tego zamku? Normalnie. A może? Może się jeszcze dostanę, zobaczcie. Patrzcie, jaki mam plan. Shift locka co prawda nie da się włączyć, bo jest ustawione przez gracza, przez twórcę gry. Więc mam już taki pomysł. Słuchajcie. A, bo ja nawet tam wskoczyć nie mogę.
Czekajcie. Nie wiem, czy cały odcinek poświęcę na ten dosłownie. Wow. W ogóle co to jest to brązowe? Czy to... To na pewno nie jest ziemia. Oj. Wow. Ty! Czekajcie, ja tu mogę wejść. Oj. Ja jestem w stanie tu, słuchajcie, normalnie wejść. Ty, zobaczcie. Kurde, czy ja naprawdę przez cały odcinek będę się próbował tu wspiąć? Dlaczego? Dlaczego tak zawsze jest? Kurde, dobra, ostatni raz, słuchajcie, próbuję jak teraz. Nie wyjdzie, to ja... Kurde, bo zawsze tak dziwnie wieszę, nie? Dziwnie tak wiszę. Ja chcę się tylko do zamku dobrać, ale on ma zamknięte drzwi. Aha, to i tak się nie dobiorę do zamku. Dobra. A może ten złodziej nie tylko mi wyważył zamek w drzwiach, ale i też ukradł mi ten samochód. Dobra, osiem minut już się nagrywa. Możliwe, że ten złodziej ukradł mi też samochód. Ja w sumie przejdę się, słuchajcie, do mojego domu. Zobaczę. Mam nadzieję, że znowu mi samochodu nie zabierze, bo jak tak to będzie lipa, naprawdę. Ale dobra, zobaczymy. Słuchajcie, zobaczymy. Jeśli... Jezu, jak on szybko biega. Jeśli jesteście ciekawi mojej nowej nutki, to musicie subskrypcję zostawić, naprawdę. I jeszcze z dzwoneczkiem to już będzie git. Lepiej sprawdzić, czy złodzieja tutaj nie ma. W tym domu. Jezu, ile tu mam pomieszczeń. Dobra, to jest jakaś toaleta. Ale drzwi są oczywiście, słuchajcie, zrobione z plastiku. To, lub ze szkła to widać. Więc w toalecie no wszystko będzie widać. Dobra, nic mi nie ukradł i chyba wyszedł nawet z tego domu, tak mi się wydaje, więc ja zamykam drzwi i mam nadzieję, że więcej ten złodziej mi się tutaj nie pokaże, bo naprawdę niezręcznie by po prostu było. No ale dobra, wychodzimy. A może pojedźmy sobie samochodem. Ło, tam jakaś policja przyjechała. Przejedźmy się, słuchajcie, samochodem. A co jest tutaj? Łazienka. Co to za obraz? Dobra. A tu mamy w ogóle podwórko. On na pewno nie jest na podwórku, bo drzwi zamknięte. Nawet ich się otworzyć nie da. No dobra. Więc słuchajcie, lecimy. A, trzeba garaż otworzyć. No tak, i trzeba jeszcze poprawnie wsiąść. No kurde. Ja nie mogę. Dobra.
A, tu jest ten złodziej, on się zmalał. Ty, mogę go przejechać? Dobra, nie, bo to jest prawdziwe życie, no ale przejedź, przejedźmy. Ej, wsiadł ktoś do mnie. Ktoś do mnie wsiadł. He- hello? Ty napiszę, bo to jakaś dziewczyna do mnie wsiadła. Dobra, jedźmy ostrożnie może. Ja słuchajcie, jadę teraz do pracy generalnie. Gdzieś pracować. No kurde! No co policja robi? What? Dobra, odjechała. Nie wiem jak. No dobra, może będzie jako strażak pracował? Nie, bo rzadko tu kiedy są pożary. No ale czasami są. Hmm. W szpitalu i policji to nie jest dobry pomysł. Dobra, wysiadła. Okej. Wysiadła ta policja. W sensie ta dziewczyna z... No kurde! Ty, gość mi auto rozwalił, nie mogę nim jechać. Co jest grane? Gość mi normalnie auto rozwalił. Będę na kolejnym odcinku kupo- kupował nowe auto. Po napadzie na bank. A mo może nie, bo już w kolejnym odcinku jedziemy do Bloxburga z powrotem, więc to już nie będzie takiej rzeczy. No ale dobra. Zobaczymy. Patrzcie, mogę się tu... O, ty, jak ja oszukam system i się tu wdrapię do tego domu, nie? Tylko że te drzwi są zamknięte. Ale patrzcie, ja mogę normalnie system oszukać, nie? I wkraść się tutaj do domu czyjegoś. Ja normalnie to jestem hakerem w Robloxie, tylko to na telefonie. A wam nie pokażę, bo mój telefon jest yy, naprawiany. Jeszcze nie do końca nawet jest naprawiany. Dobra, ukradłem komuś motor, słuchajcie, jedziemy do pracy. Albo nie, nie jadę do pracy. Lecę na wagary i słuchajcie, na skatepark. Wow! Wow, ej, w ogóle to jest jakieś dziecko z tyłu. To muszę uważać, aby ich, go nie zabić. Cześć dziecko. Nie mogę go wziąć, ale mogę jego motorem jechać. No więc spoko. <gasps> Tu mamy boisko, ale to jest od tej szkoły. To jest yy, na W F. Dobra. Lecz nikt mnie nie zobaczy, bo szkoła jest zamknięta, a teren też jest zamknięty. Bo są wakacje oczywiście. Też mam takie krótkie wakacje na Brookhaven. No ale dobra.
Hmm, nie mam za bardzo już co robić. Chociaż dwanaście minut się nagrywa dopiero. To ja, słuchajcie, zaraz będę kończył. Akurat. Bo teraz ta seria będzie tak trwała. <gasps> Ej, ktoś okradł mój safe w domu. To ja w domu miałem jakiś safe? W sypialni? Przecież ja mam zamknięte drzwi od domu prawdopodobnie, więc... Patrzcie, co ja robię. Zamorduję te dziecko. I zobaczcie, co ja zrobię. Tu jest plaża, nie? A tam jest ta woda, tutaj. O! Patrzcie. To było chyba te dziecko złodzieja. A jeszcze się nie utopiło, bo tu coś jest. Nie można dalej. O, chyba nie żyje. Słuchajcie, ono już nie żyje. Dobra, uciekam z miejsca zdarzenia, żeby szybko policja po mnie nie przyjechała. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia. No a ja się idę gdzieś schować przez policję. No to co? Do zobaczenia, papa.